Dzień dobry. Dzisiaj wrócimy do wydawnictw Fallen Temple. Ostatnio było o Mordhell. Dzisiaj będzie o fińskim Vonülfsrëich. To jest w ogóle fajne, że, że Dawid i jego wytwórnia wspierają ten zespół od wielu lat. Wydają kolejne materiały, bo przecież Vonülfsrëich w zasadzie gra cały czas to samo. Co nie zmienia faktu, że robi to fajnie. Robi to klasycznie, robi to bez żadnych udziwnień. Ragnarök Rising to drugi pełniak zespołu, który ma też na koncie bardzo dużo epek, kilka demówek. Tak więc dyskografia, pomimo tego, że to jest drugi pełniak, jest dosyć bogata. Vonülfsrëich to duet pochodzący z Oulu, czyli z miasta znanego choćby z Impaled Nazarene, miasta, które jest na północy Finlandii. Jest tam przez długi okres roku ciemno. Co oczywiście słychać w twórczości Vonülfsrëich, co widać też w ich imidżu, podejściu do wykonywanej muzyki, jakiegoś dbania o marketingowe duperele, albo chociażby o okładki. Generalnie mają wywalone. Vonülfsrëich wygląda na to, że ma na to wszystko wywalone. Trochę to jest też takie podejście jak Impaled. Choć oczywiście Impaled to jest już wielka machina, ale kiedyś, kiedyś taką nie była. Jest bezkompromisowo w każdym razie. Nie ma tutaj żadnego udawania, żadnego silenia się na jakieś cuda niewidy. Po prostu tak jak stoimy, tak robimy zdjęcia. Na okładkę wrzucamy coś, co akurat nam się spodobało. Nie kombinujemy, po prostu idziemy do przodu. No i Vonülfsrëich wydał sobie ten Ragnarök Rising. To jest drugi pełniak, jak mówiłem, ale oni już w tym roku zdążyli wydać kolejny. Teraz właśnie w przesilenie zimowe. No ale my zajmiemy się tym. Cztery kompozycje, ponad czterdzieści minut muzyki. To brzmi dziwnie, kiedy weźmiemy pod uwagę zespół wykonujący połączenie wczesnego Darkthrone z Celtic Frost, ewentualnie Hellhammer, z lekką domieszką Hades. Generalnie jest to taki metal w starym stylu. To nawet nie jest taki stricte black metal, bym powiedział. Oczywiście black metal to jest bardzo dużo i to jest podstawa, ale nie jest to jedyny składnik.
To taki trochę metal z czasów, kiedy jeszcze te granice pomiędzy gatunkami nie były takie wyraźne, trochę się zacierały i tak naprawdę chodziło o to, żeby bluźnić jak najwięcej. No więc mamy te cztery kompozycje, tak? No i one tak sobie rosną, bo pierwsza to jest nieco ponad dwie minuty, potem mamy trochę ponad sześć minut, no a potem dostajemy dwa giganty. Minut szesnaście i minut dwadzieścia. No i jak tak zobaczyłem na początku dwadzieścia minut z taką muzą, no a tutaj przecież nie ma się co spodziewać progresywnych e, suite i e, spuszczania się na gryf, to trochę się przeraziłem. Moim pierwszym pomysłem było to, że pewnie chłopaki wypełnią to jakimś ambientem, ale nie. Nic takiego tutaj nie ma miejsca. Vonülfsrëich gra przez cały ten krążek swój prosty, oparty na doskonale sprawdzonych wielokrotnie patentach black metal, który naprawdę przez większość czasu można by nazwać miksem jedynki Hades, Panzerfaust, Panzerfaust Darkthrone i na przykład Morbid Tales Celtic Frost. Ale pomimo tego, że są to patenty doskonale sprawdzone i wszyscy je znamy, to chłopaki fajnie to robią. Nie będę też nikogo tutaj oszukiwał, że jest to nie wiadomo jak porywające dzieło i yy, przez cały czas po prostu siedzicie w zachwycie, bo nie. Ale yy, nie nudzi w każdym razie. Pomimo nawet te kompozycje bardzo długie nie nudzą. Yy, są zwolnienia, yy, są <clears throat> fragmenty naprawdę spokojniejsze, ale przede wszystkim jest to jednak jazda do przodu. Fajna, nie bez przyczyny wspominam o Hades, bo, bo jest trochę takiego właśnie wikińskiego klimatu momentami wrzucone. Także widać, że panowie mają sporo inspiracji, potrafią je wykorzystać w swojej muzyce. Dzięki temu dostajemy krążek, który choć długi, potrafi zaciekawić. Też oczywiście nie będę tutaj mówił, że to jest czołówka tego roku, czy coś w ten deseń. Nie, nie jest, ale myślę też, że nikomu z Vonülfsrëich na tym nie zależy. To nie są chłopaki od konkursów, plebiscytów i wyścigu na albumy roku. Vonülfsrëich to dwóch panów, którzy po prostu lubią sobie wejść do piwnicy, ewentualnie do lasu, czyli mamy coś wspólnego.
i pograć sobie ten swój nieskomplikowany metal. I powiem wam tak, że jak tak patrzę na przykład, bo tutaj już wielokrotnie padała ta nazwa Darkthrone, jak tak sobie słucham tego, co teraz gra Darkthrone, a też jest to taki nieskomplikowany przecież metal, wracający do korzeni, no to wydaje mi się, że znaczy stanowczo wolę sobie wrzucić do odtwarzacza nowy krążek Vonülfsrëich niż Astral Fortress, czy któryś tam z poprzednich jeszcze albumów Fenriza i Nocturno Culto. No tamte mnie zwyczajnie nudzą, natomiast Vonülfsrëich mnie nie nudzi, bo chłopaki <clears throat> grają z kopytem, z energią, w brzmieniu też to słychać. Brzmienie jest oczywiście podziemne, brzmienie jest oczywiście lekko garażowe, ale przede wszystkim ma w sobie bardzo dużo mocy i energii, co też nie jest normą, nie zawsze się zdarza, więc doceniam to bardzo, bo potrafią przykopać i od pierwszych nut w zasadzie tego krążka słychać tą siłę. Eee, dlatego mm, jeśli ktoś lubi takie starsze granie, bez wymysłów, bez niepotrzebnych jakichś idiotycznych wynalazków, to polecam bardzo Vonülfsrëich, nie tylko ten materiał, ale i poprzednie. Wygląda on tak. No, no, chyba coś tam będzie widać, nie? No, wygląda on tak, ja wyglądam chyba tak, aczkolwiek nie wiem, czy coś widać, nie wiem, czy wyglądam, może nie wyglądam. Yy, czasami tu swoją gębę pokażę, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że chyba nie warto tak za bardzo, bo kto by chciał taki ryj oglądać. No, to tyle. Polecam wam Vonülfsrëich i polecam także sprawdzanie katalogu Fallen Temple, bo chociaż nie ogłaszają się jakoś bardzo szeroko, to warto sprawdzać, bo wydają fajne rzeczy. Yy, dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego.